Postaw go na parapecie. Woda i para nie będzie osiadać się na szybach okna. Ta urocza ozdoba pomoże pozbyć się wilgoci. Dodatkowo wygląda ślicznie. Weź białą skarpetkę i wywiń ją na lewą stronę. Odetnij nożyczkami końcówkę. Za pomocą nitki zwiąż końcówkę skarpetki. Zawiąż parę supełków, żeby mieć pewność, że będzie się trzymać. Wywiń skarpetkę na prawą stronę. Przygotuj biały ryż. Wsyp go do wnętrza skarpetki. Ryż jest genialnym pochłaniaczem wilgoci. Dodatkowo pochłania również brzydkie zapachy. Gdy skarpetka będzie wypełniona, zawiąż ją na górze za pomocą nitki. Następnie uformuj ją w dwie kule, chwytając na środku ręką. Górna kula powinna być mniejsza od tej na dole. Weź nitkę i zawiąż ją na środku. Weź podłużny kawałek czerwonego materiału i zawiąż na środku. Będzie to mały szalik. Weź kolorową skarpetkę i odetnij kawałek. Nałóż na szczyt skarpetki, tak żeby powstała czapeczka. Przygotuj czarne i czerwone szpilki. Przypnij czerwoną na środku i dwie czarne po bokach, tak żeby powstały oczy i nosek. Trzy czarne szpilki wbij w dolną kulę. Będą wyglądać jak guziczki. Taki uroczy bałwanek ze skarpetki będzie śliczną, świąteczną ozdobą. Wykonanie go jest dziecinnie proste. Dzieci go uwielbiają. Dodatkowo wystarczy położyć go na parapecie, żeby pozbyć się problemu z oknami. Zimą często osadza się na nich woda. Powoduje ona pleśń. Ryż z wnętrza bałwanka skutecznie ją wchłania. Usunie nadmiar wilgoci z okolic okna. Nikt się nie domyśli, że ta ozdoba ma tak praktyczne zastosowanie. Ten świąteczny bałwanek to pochłaniacz wilgoci, który wygląda pięknie i kosztuje grosze.
Całe życie niepoprawnie korzystasz ze swojego grzejnika. Może to doprowadzić do naprawdę sporych obciążeń finansowych. Wiele osób po włączeniu ogrzewania od razu ustawia pokrętło na piątkę. Wydaje im się, że wtedy grzejnik szybciej się nagrzeje. Jest to nieprawda. Niezależnie od tego, jaką liczbę ustawisz, grzejnik nie ogrzeje pomieszczenia szybciej. I właśnie dlatego, jeśli zastanawiasz się, jak ustawić grzejnik, żeby nie przepłacać i jak zmniejszyć rachunki za ogrzewanie, musisz zrozumieć jedną ważną rzecz. Wiele osób nie wie, co oznaczają cyfry na grzejniku. Symbol płatka śniegu, czyli tryb ochrony przed mrozem. Grzejnik włączy się tylko wtedy, gdy temperatura spadnie bardzo nisko. Jedynka to około 12 stopni, a dwójka to 16 stopni. Trójka oznacza 20 stopni, czyli najczęściej komfortową temperaturę w domu.
Czwórka to około 24 stopnie, a piątka to nawet 28 stopni. Wiele osób myśli, że im wyższa cyfra, tym szybciej zrobi się ciepło. Ta skala nie przyspiesza nagrzewania, tylko ustawia docelową temperaturę w pomieszczeniu. I dlatego ustawienie piątki często jest ogromnym błędem. Wtedy grzejnik będzie pracował tak długo, aż w pokoju zrobi się prawie jak w saunie. W większości domów nikt nie potrzebuje aż takiej temperatury, a rachunki mogą przez to bardzo szybko poszybować w górę. Jeśli chcesz ciepło i jednocześnie nie przepłacać, trójka w zupełności wystarcza. Rozłóż gąbki na grzejniku. Zimą to bardzo ważne. Eksperci zdradzili, dlaczego warto położyć gąbkę na grzejniku. W sezonie zimowym, gdy włączasz ogrzewanie, pojawia się znajomy problem. Suche powietrze w mieszkaniu. Czujesz to od razu. I właśnie wtedy przydaje się tani patent na nawilżenie powietrza, czyli gąbka na kaloryfer. Wystarczy zwykła gąbka kuchenna. Przygotuj miskę i wlej do niej wodę. Włóż gąbkę do środka i odczekaj chwilę, żeby dobrze nasiąkła. Następnie ją wyjmij i dokładnie odciśnij. Ma być wilgotna, ale nie może kapać. Teraz włącz grzejnik. Najlepiej działa, kiedy grzejnik jest już porządnie nagrzany. Połóż gąbkę na ciepłej powierzchni. Pod wpływem temperatury woda z gąbki odparowuje i dostaje się do powietrza w pomieszczeniu. Dzięki temu łatwo zwiększyć wilgotność w pokoju i poprawić komfort oddychania zimą. To szybki sposób na lepsze powietrze w domu, szczególnie jeśli szukasz rozwiązania typu jak nawilżyć powietrze bez nawilżacza. Pamiętaj tylko, żeby gąbkę regularnie płukać albo wymieniać, żeby nie zbierała zapachów. Nie zakrywaj też całego grzejnika. To ma być tylko mały dodatek. Prosty patent, który zimą pomaga poprawić klimat w domu, zwłaszcza w sypialni, i sprawia, że w pokoju oddycha się przyjemniej. Nie wyrzucaj skórek po cytrusach. To, co z tego przyrządzę, cię zaskoczy. Owoce cytrusowe są bogate w witaminy, minerały i antyoksydanty, które wspierają zdrowie na różne sposoby. Wystarczy, że po zjedzeniu owoców zachowasz zamiast wyrzucać skórki. Pokrój skórki na małe kawałki. Włóż je do małych misek. Takie miski włóż na grzejniki w swoim mieszkaniu. Gdy grzejnik będzie się nagrzewał, to ciepło, które będzie się wydostawało, sprawi, że z miski ze skórkami uwolni się aromatyczny, cytrusowy zapach, który wypełnia pomieszczenie świeżością. Możesz również położyć je na swoim grzejniku bez miski. Wystarczy, że rozłożysz je skórką do dołu. Jednak ten trik ma również inne zastosowanie. Jest również sprawdzonym sposobem na suche powietrze w pokoju. Woda, jak i soki parujące z owoców przyczyni się do nawilżenia powietrza. Ten prosty sposób pozwala wykorzystać resztki kuchenne, jednocześnie tworząc w domu przytulną i przyjemną atmosferę.
Zimno wieje z okien? Przestaw tryb na zimowy, a w domu będzie cieplej. Zaoszczędzisz też na rachunkach. Ukryta w ramie okiennym śruba służy do zmieniania trybu z letniego na zimowy. Niewiele osób wie, że powinniśmy przestawiać je dwa razy w roku. Raz latem i raz zimą. Przygotuj kombinerki lub specjalny klucz do okien. Śruba do tej zmiany porusza się, gdy naciskamy klamkę. Odpowiada ona za docisk skrzydła okna do ramy. Gdy przyjrzymy się jej bliżej, widać, że jedna strona jest dłuższa od drugiej. To właśnie ona jest oznaczona dużą kropką. Zmienić tryb można za pomocą kombinerek lub specjalnego klucza. Śruby mogą mieć różny kształt w zależności od producenta okien. Ukryte są nie tylko na jednym boku. Można je znaleźć również w dolnej ramie okna i na górnej. Jak samodzielnie zmienić tryb okna z letniego na zimowy? Chwyć śrubę kombinerkami i odwróć największą kropką w stronę ramy okna. Zwiększy to docisk uszczelki. Przepływ powietrza będzie zatrzymany. Zimny wiatr nie będzie się już przedostawać do domu przez szczeliny. Choć jest to mały szczegół, to w skali całego sezonu grzewczego zauważysz sporą różnicę. Wiedziałeś, że okna mają tryby? Zmieniałeś już tryb na zimowy?
Przyłóż folię izolacyjną do grzejnika. Odetnij nadmiar, jeśli jest za duża, a następnie wsuń ją między grzejnik a ścianę, tak aby dokładnie przylegała. I gotowe. Ciepło, które oddaje grzejnik, zatrzymuje się na folii i odbija z powrotem do pomieszczenia. Dzięki temu oszczędzasz na rachunkach za ogrzewanie, ciesząc się przyjemnym ciepłem w całym domu. Ustaw pokrętło kaloryfera w ten sposób, a rachunki za ogrzewanie przestaną być problemem. Większość osób nie zdaje sobie sprawy, jak duży wpływ na zużycie energii ma prawidłowe ustawienie termostatu. Pokrętło na grzejniku pozwala regulować temperaturę w każdym pomieszczeniu osobno. Wystarczy wiedzieć, co oznaczają poszczególne liczby. Symbol śnieżynki utrzymuje minimalną temperaturę około 6 do 8 stopni Celsjusza i chroni instalację przed zamarznięciem. Cyfra 1 to około 12-13 stopni, idealna do piwnicy lub garażu. 2 oznacza 15-16 stopni. Temperatura, w której najlepiej się śpi. Cyfra 3 to 18-20 stopni, w sam raz do salonu lub kuchni. Ustawienie 4 zapewnia 22-24 stopnie, świetne do łazienki. Natomiast piątka oznacza już gorącą temperaturę, od 25 do 28 stopni, zupełnie niepotrzebną w codziennym użytkowaniu. Jeśli chcesz szybko nagrzać mieszkanie, nie przekręcaj pokrętła na maksymalną wartość. Wystarczy ustawienie na 3, by termostat uruchomił intensywne grzanie w sposób bardziej ekonomiczny. Dzięki temu zachowasz ciepło, komfort i niskie rachunki.
Zakręcasz grzejniki? Możesz dostać nawet 500 zł kary. Chodzi o pasożytnictwo cieplne, czyli osoby, które korzystają z ciepła mieszkań znajdujących się dookoła. Zakręcenie kaloryferów podnosi rachunki sąsiadów. Przykładem jest słynna sprawa mieszkanki Gdyni, która wychładzała mieszkanie. Przegrała sprawę sądową w spółdzielni i została ukarana mandatem wynoszącym 500 zł. Czy uważasz, że wspólnota powinna narzucać minimalną temperaturę mieszkań? Czy powinna być to decyzja osobista każdego z mieszkańców? Sekret hydraulików. Ich kaloryfery się nie napowietrzają. Wystarczy, że pierwsze dni grzewcze pamiętają o tym szczególe. Gdy tylko zaczynasz grzać w domu, pierwszą czynnością powinno być odkręcenie grzejników na maksa. Pozwól instalacji popracować kilka godzin. Pozwól im popracować przez kilka godzin, żeby instalacja się ustabilizowała i powietrze mogło wypchnąć się do odpowietrzników. Obserwuj, czy któryś grzejnik zaczyna grzać nierówno. Jeśli góra pozostaje zimna, trzeba go ręcznie odpowietrzyć. Ale rzadko się to zdarza. Po nagrzaniu instalacji możesz wrócić do normalnych ustawień. Dzięki niej kaloryfer nie zapowietrza się i równo ociepla pomieszczenie, bez odkręcania śrub i zaworów.